Dzisiaj z Wojtkiem mamy tajną misję. Będziemy szukać upiornego zamku. Mamy tutaj koperty, jesteśmy przebrani halloweenowo, ponieważ już zaczynamy halloweenowe podchody. To jest nasza trasa, musimy tutaj wszystkiego poszukać. Dobra. Tą grą w podchody zaczęliśmy wieczór. Dziś czekała na nas gra Wielki Bal w Upiornym Zamku. To gra w podchody jak za dawnych czasów, tylko w wersji halloweenowej. Każdy list to nowe wyzwanie, zagadki, zadania, śmiech i mnóstwo ruchu. Graliśmy razem, ale można też puścić dzieci samodzielnie, a rodzic ma wtedy godzinkę świętego spokoju. Grę otrzymujemy w wersji PDF, możemy w nią zagrać wszędzie, w domu, na dworze, w szkole, gdziekolwiek chcemy. Przygotowanie gry trwa więc niecałe 10 minut. Trzeba wydrukować, rozłożyć i zagrać. Nie trzeba czekać na kuriera z przesyłką. Wybraliśmy podchody halloweenowe, ale są też różne tematy. Tajni agenci, gra świąteczna, a wszystko jest dla dzieci w wieku od 5 do 12 lat. Jeśli więc szukacie sposobu na angażujące i radosne Halloween, to gorąco polecamy. Link do gry znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnych przygodach.